Cześć, mam na imię Piotr. Chciałbym Wam pokazać podłączenie kotła elektrycznego Kospel do starej instalacji węglowej. Z góry przepraszam za jakość filmiku, za to, że czasami mogę mieszać jednostki prądu, ponieważ nie jestem żadnym fachowcem. Jeżeli chodzi o elektrykę, to jestem po prostu tragedia. Tragedia, w ogóle się na tym nie znam, nie mam zielonego pojęcia. Jest to mój pierwszy filmik nagrywany, także jeżeli jakieś błędy nie będzie Wam się podobało zbyt statycznie, z góry przepraszam za takie rzeczy. Ok, zacznijmy od domu. Dom to jest stare budownictwo z 1933 roku, powierzchnia do ogrzania około 98 metrów, ściany 40 cm, 50 cm, nie wiem, nie mierzyłem, nie interesuje mnie to za bardzo. Ocieplenie 10 cm styropianu, dach ocieplony również styropianem, również 10 cm, także według mnie jest to dom słabo ocieplony. W tym roku zamontowaliśmy fotowoltaikę 3725 kW. O ile tak, 3725 kW. Było to liczone na bieżące potrzeby. Niestety sytuacja się zmieniła, założyliśmy kocioł elektryczny. Jakbym miał tą wiedzę, to bym założył większą fotowoltaikę. Do tej pory ogrzewaliśmy dom węglem i drewnem, takim starym kotłem, jak tutaj widać. Nie mam pojęcia, co to jest za kocioł. Kocioł chyba górnozasypowy. W każdym razie, jak się wprowadziliśmy, nie miałem pojęcia o paleniu w piecu, dlatego paliłem tak, jak wszyscy palą, czyli drewno, na to węgiel, rozpalenie od dołu. Zimą pierwsze 2 lata były fatalne. Rano było zimno w domu. Trzeba było co 2, co 3 godziny schodzić do pieca, dorzucać tego węgla. Mieliśmy dosyć. Zużycie węgla było na poziomie 3,5 tony, ponad 3,5 tony na rok. Także było to bardzo dużo, plus był taki, że węgiel był tani. Od kilku lat znalazłem w internecie taką stronę Czyste Ogrzewanie, o ile się nie mylę. Zaczęliśmy rozpalać od góry. Pierwsze próby były takie sobie. Potem nauczyłem się palić, czyli zasypywałem węglem, od góry kładłem drewno przy pełnym zasypie pieca. Były to wiadra takie 10-litrowe.
Piec grzał przez około 20 godzin. Przy temperaturach w granicach 5-10 stopni było to ponad 20 godzin, stałej temperatury około 50 stopni. W domu było ciepło. Zużycie węgla spadło do 2300 kg, maksymalnie 2,5 tony, jakie spaliłem raz, jak była zimna zima. A tak 2200-2300 kg rocznie zużywaliśmy. Węgiel od kilku lat kupowałem workowany po 20 kg, po 25 kg. Z zeszłego roku zostało mi 700 kg węgla. Łatwo to policzyć, ponieważ jest w workach, także w zeszłą zimę zużyliśmy 2300 kg węgla. Sprawność tego pieca szacuję na 30-40%. Myślę, że więcej sprawności nie ma. Także no, większość szła w komin. W tym roku węgla nie kupuję, bo cena jest po prostu zabójcza. Nie będę sobie sypał tutaj do piwnicy węgla, bo sypałem przez kilka lat. Dom był cały zakurzony. Fatalna sprawa, fatalna, bo musiałem zrzucić z okienka, przerzucić na bok. Po prostu nie chciałem tego robić już, dlatego zacząłem kupować węgiel workowany. <clears throat> Na ten rok kupiliśmy drewno, mocno powiedziane, taką gałęziówkę, 6 metrów takiej gałęziówki, koszt 600 zł plus 5 metrów sosny łupanej. Kosztowało nas to 1500 zł, czyli 2100 zł za drewno. Nie wiem, ile tego pójdzie, na razie nie poszło prawie nic. Dobrze, jeżeli chodzi o fotowoltaikę, tak jak mówiłem, 3725 kW, fotowoltaika na stronę południową wystawiona, panele są ustawione na stronę południową, falownik jest <coughs> umieszczony w piwnicy, z tego powodu, że nie ma skoków temperatury, ma mniej więcej stałą temperaturę przez cały rok. Tutaj widzimy falownik, skrzynka bezpieczników do falownika, rozdzielnica podłączona bezpośrednio do licznika. Obok widzimy też rozdzielnicę do kotła elektrycznego. Wszystko to jest podłączone na nowych przewodach elektrycznych, nowych kablach bezpośrednio do licznika, który jest umiejscowiony na zewnątrz domu. Miałem, jak się wprowadziliśmy, były tutaj 3 liczniki elektryczne, przez jakiś czas mi to nie przeszkadzało ze względu na to, że koszty były znikome. No w tym roku, jak podłączyliśmy fotowoltaikę, stwierdziłem, że trzeba to wszystko w końcu zrobić. Dwa liczniki zostały wywalone, jeden licznik przeniesiony na zewnątrz domu, tak żebym mógł sobie fotowoltaikę podłączyć bezpośrednio do licznika, żeby nie podłączyć tego do starej instalacji elektrycznej, niestety niewymienionej. I tak samo piec został podłączony bezpośrednio do licznika.
Też po to, aby nie obciążać instalacji elektrycznej, która jest w domu. I tak jak wspomniałem, kocioł elektryczny Kospel 468 kW, trójfazowy, z tym, że jak został podłączony, po pierwszym włączeniu pieca okazało się, że kocioł jest mocniejszy, 12, 16, 24. Telefon do serwisu, że zamawiałem inny kocioł. Serwis Kospela, super, kontakt bardzo fajny. Powiedzieli mi, jak ściągnąć przednią obudowę, jak przestawić zworki. Po przestawieniu tych zworek jest faktycznie kocioł 468, czyli wychodzi na to, że nieważne jaki kocioł kupujemy, możemy go przestawić na dwie moce poprzez odpowiednie ustawienie zworek w środku pieca. Kocioł jest podłączony przez wymiennik ciepła. Jest to zrobione dlatego w taki sposób, ponieważ miała być pompa ciepła. Niestety ze względu na koszty aktualnie pompy ciepła, brak dofinansowania. No nie dostałem dofinansowania, niestety za dużo zarobiłem według naszego rządu. Został założony wymiennik ciepła. Jest to przygotowane w taki sposób, ponieważ jeżeli pompa ciepła będzie zakładana, a przypuszczam, że będzie zakładana pompa ciepła, będzie to monoblok wystawiony na zewnątrz domu, instalacja od pompy zalana glikolem, tak to przynajmniej sobie zaplanowałem, i wtedy podłączona instalacja do wymiennika i z wymiennika na grzejniki, na instalację grzejnikową już. W tej chwili w domu jest instalacja grzejnikowa, grzejniki żeliwne, te stare, grube takie grzejniki żeliwne. Także tak to będzie. Nie zamierzam wymieniać w domu grzejników. Pompa obiegowa jest założona na wylocie. Jest to jedyna pompa obiegowa, która obsługuje grzejniki i w zupełności wystarcza. W tej chwili górę mamy niezamieszkałą, syn jest na studiach, także jest małe ustawienie przepływu. U góry jest niższa temperatura niż na dole, ale nie ma to w tej chwili większego znaczenia. W przypadku zwiększenia mocy pompy dom się nagrzewa równomiernie, także jest całkiem przyzwoicie. Tutaj jeszcze widać, jest założony moduł internetowy do pieca, sterownik do pompy, no i sam kocioł. Teraz jak to działa? Temperatury na kotle, jak widzicie, mam ustawione dosyć ciasno. Najniższa temperatura, jaka jest ustawiona, to jest 20,3 stopnia.
I ta temperatura jest ustawiona od godziny 22 do 6 rano. Potem od 6 rano do 10 mam temperaturę ustawioną 20,6, od godziny 10 21,2 i od godziny 15 21,4. Działa to całkiem przyzwoicie. Temperatury mam ustawione tak ciasno, dlatego, żeby nie wychładzać domu. Po godzinie 22, jak się piec już wyłączy, temperatura w domu jest około 21,5 stopnia, 21,4. Taka temperatura utrzymuje się do godziny 6 rano. O godzinie 6 rano temperatura spada do 20,5, 20,6, czyli niecały 1 stopień temperatura w domu mi spada przez noc bez załączania pieca. Rano, o 6 rano przeważnie już się załączy piec, no to podgrzewa do tej temperatury 20,6. Mam tak ustawione temperatury ze względu na to, że mam stałą taryfę G11 i temperatura wyższa od godziny 10 jest dlatego, że już jeżeli jest słońce na dworze, no to instalacja fotowoltaiczna pracuje, także część prądu, którą popiera kocioł, idzie bezpośrednio z instalacji fotowoltaicznej i od godziny 10 do godziny 11 ten piec spokojnie mi nagrzeje temperaturę z tych 20,6 do 21,2 i wtedy o godzinie 11 załącza się bojler elektryczny, grzałka w bojlerze elektrycznym i nagrzewa mi wodę w bojlerze do 50 stopni i jest załączona do godziny 23 i o 23 przestaje grzać bojler elektryczny, przestaje podgrzewać wodę do godziny 11 w ciągu dnia. Jest to spowodowane tym, że taki mamy charakter pracy i tak było dla nas najkorzystniej. Jeżeli chodzi o produkcję z fotowoltaiki, niestety 1 października został wymieniony licznik u mnie w domu i nie wiem tak prawdę mówiąc, ile zostało oddane do sieci w poprzednim okresie, ile zostało wykorzystane. Także stwierdziłem, że zaczynam od 1 października liczyć na nowo, licznik wyzerowany. Natomiast całkowita produkcja od marca do listopada 3450 kWh. Czyli myślę, że około 3800 do 4000 kWh instalacja powinna wyprodukować spokojnie. Sam październik, jeżeli chodzi o produkcję, to było 253 kWh, w listopadzie jakieś tam szczątkowe, te pierwsze dni listopada były kiepskie, także nie było to dużo.
I teraz jeżeli chodzi o zużycia prądu, to myślę, że to Was interesuje najbardziej. Czyli tak, w ciągu 5 tygodni od 1 października do 5 listopada oddałem do sieci 235 kWh. Z tego do odbioru będę miał 188, o ile dobrze policzyłem, 80% z tej kwoty, czyli 188 kWh do odbioru. Natomiast zużycie wyniosło pobranie z sieci 704 kWh, czyli jak odejmiemy to, to jest 516 kWh przez 5 tygodni. 100 kWh tygodniowo na ogrzewanie, kuchnia indukcyjna, ciepła woda, czyli cały prąd bytowy plus prąd z ogrzewania. Na chwilę obecną, jeżeli chodzi o ENE, to jest 407 zł, czyli to nie jest jakaś tragiczna kwota. Przypuszczam, że zimą to będzie znacznie więcej. W tej chwili jest to całkiem przyzwoita kwota. I teraz tak, podliczając całkowite koszty w zeszłym roku, przenosząc je na ten rok, za prąd bez fotowoltaiki płaciłem około 3000 zł rocznie. Do tego butla gazowa, ponieważ nie mam w domu gazu podłączonego, byłby to dosyć spory koszt, tutaj rycie przez ulicę, przez asfalt i tak dalej. Czyli do tego doliczając jeszcze 2 tony węgla po 3000, mamy prąd plus ogrzewanie około 9000 zł rocznie. Na chwilę obecną mi to wynosiło. Czyli jeżeli piec zużyje, kocioł elektryczny zużyje mi poniżej, już liczę, dobra, odejmuję poniżej 7000 zł, zapłacę za prąd za rok czasu, no to jestem do przodu. Nie mam syfu w piwnicy, nie muszę palić w piecu. W tym roku praktycznie ze 2-3 razy wrzuciłem kilka kołków drewna do pieca po to, żeby sprawdzić, czy będzie mi to wszystko funkcjonowało tak, jak sobie zaplanowałem. A zaplanowałem sobie to w taki sposób, że jeżeli rozpalę drewno w tym kotle, on naciągnie mi temperaturę, jest z tyłu przymknięty troszeczkę, także temperatura przy trzech takich kołkach, jak Wam pokazywałem z tej gałęziówki, podnosi się do 65-70 stopni. Ona powoli stygnie. To piec praktycznie ten na drewno przez cały dzień utrzymuje mi temperaturę w okolicach 10 stopni na zewnątrz przy zachmurzonym niebie. Czyli kocioł elektryczny załączył się rano o godzinie 6, podgrzał temperaturę do 20,6. Wtedy rozpalałem w piecu.
Bo po prostu tak wstałem i przez cały dzień kocioł elektryczny nie załączył się. Załączył się dopiero o godzinie 21. Na chwilkę podgrzał delikatnie temperaturę. Tam była różnica histeryza. Mam histerezę ustawioną na 0,2 stopnia. O tyle spadła temperatura w domu wieczorem i o tyle kocioł elektryczny podgrzał. Czyli myślę, że przy mrozach, nie wiem, nie myślę, ile będzie przy mrozach. W razie czego będę palił drewnem, jak będzie mróz, a jak nie, to będę palił węglem. Na chwilę obecną w każdym razie jestem zadowolony z tego rozwiązania. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Zobaczymy, jakie ceny prądu będą w przyszłym roku. Następny film nagram, jeżeli będziecie zainteresowani, na koniec listopada, bo postanowiłem sobie, że będę robił to co miesiąc. Liczył te koszty ogrzewania. Wiem mniej więcej, ile spalałem węgla. Tona węgla starczała mi do świąt Bożego Narodzenia. Między świętami Bożego Narodzenia a Sylwestrem zawsze musiałem kupować tonę węgla. Czyli jak łatwo to policzyć, na dzień dzisiejszy byłyby to 3000 zł do końca grudnia prawie. Zobaczymy, do ilu dobiję na piecu elektrycznym. Staram się nie przepalać, korzystać tylko z tego pieca, tym bardziej, że mam stałą umowę z Eneą na ten rok, także mam w miarę tani prąd w tym roku do końca grudnia, także będę z tego korzystał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Do zobaczenia. Jeżeli Wam się podobało, to super, to będę wrzucał następne filmiki. A jeżeli nie, to też będę wrzucał. Dzięki, do zobaczenia.